Tą wiadomość. Ale dobra, no idziemy dalej.
Siema.
Miner Moon.
Jak już wiecie,
Ej, to jest mocne.
z wcześniejszego odcinka, to mamy każdy po 3 życia i Łepek już ma 2, bo stracił, bo go jakiś rodzic zabił.
<laughs> Ale nie wiem, kto wymyśla te nazwy. Rodzic. Zabił cię rodzic.
Nie? Ej, tu jest jakiś spadek.
To jest woda, czy jest woda?
Tak, woda. Aha, bo to jest kopalnia pod wodą.
A, to gówno jest.
G, G.
A my mamy ten, haste'a teraz. Szybciej kopiemy.
O.
Bo jest Miner Moon. Chwila. Dobra, to idziemy do góry.
Ale Łepek są duże plusy, bo jak nagrywałeś sam, to już po drugim odcinku zdychałeś.
No.
No w sumie teraz też w drugim odcinku zdechłeś.
No tak.
Ale teraz masz 3 życia.
Tylko że to inny odcinek. Znaczy inne mody, nie?
No tak. Ja mam tylko 3 życia, chociaż.
A wtedy na tym pierwszej próbie to przecież jakieś gówno mnie zabiło czerwone.
A.
Czekaj, no my się kręcimy tutaj po jednym odcinku.
Tam byliś. O, bo to nic nie ma. <laughs> To się kręcimy.
Czekaj, bo ja gdzieś takie przejście dziwne widziałem. Co to było?
Tutaj nie ma w wodzie. O!
No ja tak samo. Nie wiem, tyle bloków wody, a ja akurat nie trafiłem.
A tutaj to była ta kopalnia podwodna. Co to jest?
Silverfish.
Kurde. Ej, czemu lata?
Podobno.
On latał, chłopie.
To jest podobno ten rybnik cukrowy, nie?
Tylko że w innej postaci chyba.
Też mi się tak wydaje.
Ej, ja to wpływam na górę, bo może tu coś będzie.
Taki. Dostał.
Czy tu coś jest?
Dostał. Gdzie to uciekło?
Ej, jakieś oczy się na mnie patrzą.
Ha?
Jakieś oczy się na mnie dziwnie patrzą.
Ektoplazma.
Ej, wpłyń na górę tutaj do mnie, bo ja jakieś oczy się na mnie patrzą. I skaczą.
Jak skaczę.
Skaczą i się na mnie patrzą.
Gdzie ty jesteś?
Żółte oczy skaczą i się na mnie patrzą.
A gdzie ty jesteś, nie?
U góry!
A.
Tu!
Tam jest jak właśnie, tam to przejście raz widziałem, tylko zapomniałem, gdzie to jest.
O, i patrz tam, tam są jakieś oczy czerwone.
Idę do tego gówna.
Ja też. Jak zdechniemy, to zdechniemy razem.
Idę cię... No, idę go podjechać. Bo ja chyba wiem, co to jest. To są te oczy.
Dojazd!
I to zniknęło.
Dojazd!
Myślałem, że to zniknęło. I co? Aha, to są te oczy. Tylko one wtedy były żółte.
No, to jest to gówno, to się jeszcze nie.
Tylko one ostatnio były żółte, jak pamiętam.
No ale bo one from the form były żółte.
No co to mnie wciąga, no?
Ty tu na dół zeszłeś?
Nie. No, wszedłem tam jakby jakoś do góry, nie?
Aha, tu.
Co jest? Dostałem questa.
Dobra, ja jestem tu przy tobie. Nie wiem, tu jest tyle miedzi.
No.
O, światło! Tam jest światło.
Gdzie światło? Czekaj, bo muszę to wykopać. Jak tego nie wykopię, to przecież...
A żelazo. Patrz, tam jest światło.
Gdzie ty widzisz światło? Ej, no. Ale to się chyba tam czanki nie renderują. Weź świeć pochodnią. Kurde. Co to jest?
Nie, światło.
Ej, no.
To jest jakieś inne wyjście.
Nie! Jezu, jaki fart. Woda.
Ej, ej, chodź tam, bo tam jest... Chodź tu, bo tu się wyciągnie.
A tu byliśmy? Byliśmy. Czekaj, poczekaj na mnie, bo ja spadłem tu.
Chodź tu, bo tu się jeszcze... Aha.
Okej, idę. Idę powoli. Chwila. O! Weź wykop, no.
Wszystko, wszystko.
Mhm. A ty poodblokowywałeś te questy?
Nie.
Ja mam już tak dużo z tych questów.
Ale czekaj, gdzie to się odblokowuje? Bo ja nawet nie wiem.
No dajesz to coś pod escape'em.
Czekaj. Czekaj, tylko wyjdziemy, schowamy się szybko i ja to odblokuję. Albo dobra, tutaj. No, i tu, i to.
W sensie...
A nie. To?
No jesteśmy tam, gdzie wioska.
No jestem tutaj. No jestem tutaj i co ty klikasz? Dalej.
No daję na dół, scrollem na dół. Co to?
A.
Musisz mieć 16 drewna, nie?
Mhm, to ja nie mam.
Dobra. Tego też nie mam.
Oczy.
No trudno, ja nic nie mam, no to jak mam coś odblokować? W sensie mam, ale nie taką potrzebę. Gdzie ty poszedł?
Czekaj, bo ja... Zaraz dednę, nie? Ja jestem... Wyszedłem z tej kopalni.
O, tu jest taki dziwny szkielet. O kurde.
Jaki dziwny szkielet.
On taki... Tam był albo Herobrine, albo coś strasznie, strasznie podobnego do Herobrine'a.
Widzisz to, z czym ja walczę?
Nie, bo ja się chowam, ja to wejdę dalej.
Czemu ten zombiak zamienił się w tego, w szkieleta?
Nie wiem, ja takiego dziwnego szkieleta mam tutaj.
Bratek sobie pomyślał, że zmienia kurde płeć.
Nie. Nie płeć, tylko postać.
Gdzie ty jesteś? Tu?
U góry.
Kurde, to idę do ciebie. O, się robi dzień.
Dobrze się tak...
Co to jest? Duch. Ej, duch. Duch mnie podjeżdża jakiś. No, widzisz to? O kurde. Wypadł stąd.
O kurde, faktycznie. O!
Co to? Herobrine.
Herobrine, Herobrine, no ci mówiłem, że on tam jest. Ale tepnął się, uderzył cię i znikł. Co ty chcesz, człowieku, ode mnie?
A on co robi, nie? On tu, czekaj. Czemu?
O,
Dead? A i dostał jeszcze hita.
ja dostałem z łańcuch od niego.
Czekaj, tak? A ektoplazm. Zobaczę, co to jest ektoplazma. Można z tego zrobić jakieś coś.
I wywaliło mnie z serwera.
A, no widzę właśnie. Dolancaj, szybko dolancaj.
No dołączam. Dobra, jestem.
No to możemy iść dalej w sumie. Nie będziemy tutaj się zbytnio zatrzymywać. Bo podobno z tego, co kiedyś widziałem chyba u Enziego, jak otworzył tą kasetę, to opowiedział mu, żeby lepiej się nie osiedlać w wioskach.
No, to... Tak?
No, coś takiego mu powiedział. O, kurde, pato. Emeraldy i dużo żelaza.
Tak?
No.
To dobrze. A zabiję tą owcę, bo nam się żarcie przyda.
No.
Gdzie ty jesteś?
No. Taki...
Ja widzę twój nick, ale ciebie już...
Tak, jasne, no super. Kurde, walony szkielet.
Jesteś wysoko?
Nie, jestem nisko.
What the fuck? No gdzie ty jesteś? Nie wiem, gdzie ty jesteś, ale widzę żelazo. Nie! Jest tu, Olbert. Jakbym zdechł przez takie coś.
Co się stało? Co się stało?
Nie, bo nagle z jakiejś tej spadłem. Ej, też mam...
Oho.
A faktycznie, dobra, widzę cię. No właśnie, tu też jest emerald obok mnie, ale nie zbyt bardzo wiem, jak mam go wykopać. W sensie wiem, jak mam go wykopać, ale nie chce mi się tam budować za bardzo. Ej, Kripcio, odejdź ode mnie, czarny.
<laughs> Ale dziwnie pada światło.
Od kiedy creepery skaczą?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem.
No wy, ty wiem, jakiś skaczący creeper podjeżdża.
Co ty gadasz? Jakiś...
No mnie przed chwilą jakiś skaczący creeper podjeżdża.
No co no, bratkowi się nudzi, to skacze.
Bratek nie ma co robić w życiu, to postanowił skakać. Chociaż nowe osiągnięcie, potrafisz skakać.
No w dupie mam tą grę, no. Muszę jeść cebulę, bo nie mam co jeść.
Kopię tego emeralda. Wykopałem. No kolejny krypcio z pierwszej. Słyszałeś to?
No.
Jak ten creeper przebiegł obok ciebie?
Właśnie.
Nie jedziemy. Jeździ, bo ten, ja jadę do trzeba, tak.
Walencja 1-1.
No 2-0 w dupę.
No.
Dobra, słuchaj, też coś, bo ja jeszcze podjadę sobie kiedyś ci powiem. Żelki coś. Żelki?
O, już Ej, Jano.
Tylko? Czy coś jeszcze?
Nie, to...
Tylko żelki?
I picie. A, no tak. Zapomniałem. Dobra, jestem.
Jano.
Co mówisz?
Pozwolili mi ten. Pozwolili mi ten. Startować. Czekaj, zostaw mi go. Gdzie on jest?
Tu u mnie.
Czekaj, tam kolejny idzie.
Plecy.
Mam questa zabić zombiaka, nie?
Ej, moi rodzice będą słabi, bo będą co chwilę mówili, ich było słychać.
Tak? A no w sumie? O kurde. O, pół serca. Pół serca. Pomóż. O dobra, już nie musisz.
Jakim cudem ty miałeś pół serca?
Teraz dopiero mi się... No jeszcze do mnie biegną, nie?
Idę tam.
Na ciebie idą chyba, a nie na mnie. Odejdź. Odejdź, kobieto.
Pomagam. Pomagam.
Co jest, mam 20 level, czujesz?
Dobra, pomogłem.
To dobrze, dziękuję.
Ile zostało czasu?
6 minut odcinka jeszcze.
Kurde, no ten czas tak szybko leci. O, właśnie wcześniej tego szkieleta widziałem. Chodź do mnie.
Jakiego? Czekaj, bo...
Za szkielet! Chodź tu szybko!
Idę, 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 idę. Gdzie ty jesteś?
Tu, do mnie! Tu, tu! Drzewo! Wysoko!
No drzewo.
Górka! No kurde, to mnie goni, no! Chodź, przyprowadzę ci go.
No widzę cię.
Masz, kolega.
No to fajny kolega.
Co to jest? Co jest?
Czemu on twerkuje, nie? Dostał hita. O! Pomóż! Dostał. Dead. O.
Co to było?
On mnie miodem umazał. Śmierdzącym miodem.
Ej, bo zrobię...
Tak się to nazywa.
Powiem nam coś. Przydałoby się zrobić zbroję.
Wiem. Właśnie.
Dobra, ja już przepalam żelazo na zbroję.
Ja już przepaliłem dużo.
Dobra, coś tam mam. Ja przepalam, coś tam mam. No tak, zrobię sobie na pewno klatę, bo mi starczy. I w sumie na tyle mi starczy.
A mi starczyło na pół seta. Tylko butów nie mam.
Aha, ja mu robię i ty wszystko, a ten mi nawet nie mógł nic zrobić. Czarny.
<laughs> Sorry, czekaj, mogę ci pójść coś wykopać. Ale za to mam dużo jedzenia, to ci mogę dać.
No, przydałoby się. Kurde, mam taki sypek.
Tak.
Pod jednym względem sypek, pod drugim względem.
Co jest tam? Woda jest. Tu się zaczynasz. Czekaj, wejdę tak głębiej. Skoro mamy już lepszego seta. Okej.
Dobra. Klatę będę miał ciepło.
Nie. Nie. O, jaki fart.
Mam klatę.
To dobrze. Dobrze, że tu woda była obok, nie? Bo się podpaliłem lawą przez przypadek. Bo moja postać, nie wiem, sama zaczęła skakać.
Jesteś tam na dole?
No, tam sobie zszedłem.
A jak ty tam zszedłeś?
Tam jest woda gdzieś tam. Co to jest? O! Zombie z taką siekierą. Co jest? Wiesz, jak się nazywa? Zombie drwal. I z niego jakieś robaki powyleciały.
A widzę, idę do ciebie.
Ale drewno z niego dropło.
Ej, bo tu jest lawa.
Tyle tu jest żelaza, dobra, dla ciebie.
Właśnie to widzę. Dobra, mogę te żarcie?
Mhm. Masz to.
O, czekaj, ja sobie złoto zbiorę, bo później jak będziemy robić refy, to się złoto przyda.
No. A, już nie mam aż tak dużo. Ale mam, dałem ci 5 łososi pieczonych.
Gdzie?
No tu. Ej, masz jabłko?
Ja tam nie widzę. Co mam? Właśnie nie mam jabłka.
Kurde, tu masz, ej. Weź to skop, ja pójdę tutaj do góry. I skopię to.
Weź już postawiaj piecyki, bo ja mam jeden.
Czekaj, jeszcze chodźmy tutaj, bo to jest tyle żelaza, że się nie da.
No tak, no ale to co już mam, to mogę przepalić. No bo to będę mieć akurat na spodnie, to tylko buty.
Dobra, czekaj.
Nie, 2%, a nie chce mi się po ładowarkę iść, dobra, trudno.
Ale w telefonie?
To. Nie, będę sobie ładowarka, trudno.
Kurde. Pełno mobów. Ile tu jest żelaza?
Bo jakby ci się telefon rozładował. O tak.
Co?
Co byś zrobił, jakby ci się telefon rozładował?
No musiałbym podłączyć.
A miałeś już tak?
Nie.
A będziesz miał?
No pewnie tak.
Pewnie tak.
Co to jest? Czekaj. To nie jest przypadkiem jakaś ta struktura?
Gdzie?
Czekaj. Black. No kurde. Black. Co to jest? Arklite.
Ty przepłynąłeś przez tą wodę na dole?
Co ty gadasz? To może być... Czekaj.
Gdzie ty jesteś?
No kurde! No odejdź, czarnuchu, no robię coś. Ja pierdzielę, no jeszcze mam takie lagi.
O, siema, czekaj. Dam ci trochę piecyków.
To jest jakiejś struktury? A już przepaliłem kamień.
Ale patrz. Ja mam dużo jeszcze.
I w ogóle najlepsze jest... No znowu te oczy tam. W ogóle najlepsze jest to?
Nie, tym razem to pająk. A nie, oczy też.
No. Najlepsze jest to, że...
Co jest, patrz, jak on wygląda.
Ale co?
Pająk.
Pająk? No go tak powykręcało na wszystkie strony świata.
Jezu, jak go ciężko trafić. No, co ty gadasz? No nie!
Ja go nie mogę uderzyć, to jest grane kurwa.
Jeszcze ten. Czekaj, jeszcze pójdę po to żelazo. Przydałby się jakieś diaksy znaleźć, nie?
No.
Dobra, to już koniec odcinka, no to siema.